Serdecznie, słuchajcie, wszystkie panny, robimy wasze tutaj czytanie, zaglądamy sobie po prostu ogólnie w ten rok tutaj, tak, bez podziału na miesiące i tak dalej. Jakie mam energię, związki, single, nowe relacje, przyjaciele, rodzina, praca, kasa, tutaj biznes, zdrowie, karta główna, co najtrudniejsze, najłatwiejsze wyzwanie, osiągnięcie, plus, minus, rada, ostrzeżenie, niespodzianka tego roku. Oczywiście taki podgląd tutaj, tak, u Was będzie znacznie inny. Tutaj, to jest oczywiste. Dziękuję Wam za polubienie, za komentarz. Oczywiście, kochani, grupa z opiniami, czy mój profil, czy jakieś tam sesje, konsultacje, wszystko jest, kochani, poprzez Facebook. I tutaj wszystko, wszystkie informacje po prostu macie tutaj oczywiście w opisie. Jeśli chodzi o relacje, to tutaj związki generalnie u Was, to jest stabilnie, jest statecznie, jest jakiś spokój, jakieś bezpieczeństwo, sprzyja to wyjaśnieniu różnych kwestii czy większemu spokojowi. Ale pokazują się to jakieś trochę może ewentualnie nieczyste myśli u jednej osoby, u jednego z Was, czy u jednej osoby z Was, waszej dwójki. Tu się pokazuje jakieś, finalnie jakieś oddalenie, niespełnienie, niezadowolenie tutaj, tak, nieusatysfakcjonowanie. I tu jest jakaś logika, po prostu tak, tutaj porozumienie, może tutaj tak jakiś kontakt, rozmowa, tak, cierpliwość. No wszystko ładnie i pięknie, tak, ale uczucia zanikają, seks, pasja może zanikać tutaj. Tak byście finalnie mogli mieć trochę wrażenie trochę dystansu, odrzucenia, niektórzy mogą mieć nawet wrażenie, że są w relacji, w której po prostu jedna strona jest tylko biorcą, tak? Nic się po prostu nie zmienia, nic się nie realizuje. A w tle niby jest jakieś bezpieczeństwo, zadowolenie, usatysfakcjonowanie, ale fantazja, jakieś tam, wiecie, spekulacje, myśli tutaj, tak? Bodźce tutaj coraz bardziej jakoś tak się obracają i oscylują, jakby po prostu tutaj były jakieś większe pragnienia, większe potrzeby, nie? W ten sposób. Ale na ogół z przymknięciem oka są to spoko karty dla związków, tak? Mimo wszystko. Single. Single mają nadmiar opcji, nadmiar pomysłu lub nie wiedzą, co chcą. Nie wiedzą, co oczekują tutaj, tak? I to jest jakiś kryzys duchowy, czy moralny, czy duchowy. Ci, co tylko mieli romanse, albo ci, co mieli tylko związki, to mogą w ogóle mieć taką transformację, że nagle podejmą inne decyzje tutaj, tak? I wy podchodzicie bardzo na chłodno, bardzo analitycznie. Być może wątpicie w partnerstwo lub sobie po prostu odpuszczacie szukanie kogokolwiek, tak? Szukanie jakichkolwiek osób, takich rzeczy, a w tle jest próba po prostu ogarniania jakichś tam różnych utrudnień, po prostu ta komplikacji w życiu i bardziej jakoś tak podchodzicie do spraw miłosno-romantycznych bardziej zawodowo, tak? Sprawy pracy lub jakichś tam innych waszych zobowiązań w życiu stają się znacznie ważniejsze niż sytuacje takie partnerskie. Tu może być dużo pisania, dużo opcji, ale też jakieś zwątpienie, tak? No są to karty bardzo problematyczne i tutaj mogą się trafiać osoby, które po prostu nie mają jakiejś wartości tutaj, tak, takich rzeczy i po prostu was tutaj, no te osoby nie satysfakcjonują, tak? W tym wypadku.
Nowe relacje tutaj, tak? Czy weszliście w nowy rok z nową relacją, czy wchodzicie tutaj? To tu jest pokazana też ta sama karta. Ktoś może mieć tylko do Was jakieś przywiązanie, tak? Jakieś chęć zaspokojenia pewnych potrzeb generalnie tutaj. I nowa relacja, czy odnawianie jakichś kontaktów, to może być tylko po prostu coś typowo na seks, coś na lust. Zwłaszcza jak jest różnica wieku, czy jest osoba młodsza i tak dalej, to mogą być tylko sprawy seksualne, takie rzeczy tutaj. W tle jest niby jakieś uczucie, poznawanie tutaj, tak? Czy jakieś może miło, fajnie spędzony czas, albo po prostu wy się czujecie super fajnie, zarąbiście ze sobą i tak dalej. To się nam będzie pokazywało po prostu wręcz jakiś infantylny, nieudolny nowy początek, być może bezmyślność tutaj, tak, brak jakichś zasad, takich wartości tutaj, tak, porozumienia, tej głębi generalnie, trochę taka powierzchowność tutaj, tak, czy być może tutaj po prostu trochę takie, tylko coś bardziej może pod romans tutaj, tak, i tu się może pokazywać straszna duża płytkość, tak, tej relacji po prostu, albo że ktoś na kogoś czeka, ma inną opcję, a z wami to tylko ma jakąś przychylność tutaj, tak, i chęć po prostu tutaj również jakieś, jak to się mówi, zaspokajania swoich pewnych potrzeb, czy jakieś sentymenty, a nawet możecie ze sobą czuć się bardzo zadowoleni, tak, razem, jak spędzacie ze sobą czas i to jest po prostu tyle w tym wypadku. Więc tutaj jest tak trochę kiepsko. Jeśli chodzi o przyjaciół, są tu ludzie, na których można się oprzeć, zwłaszcza znaki wodne, ale pokazuje się potem, że jest jakaś blokada, izolacja tutaj, tak? Tu może być jakiś fanatyzm w tych przyjacielskich relacjach, że trochę jest zamykanie się na siebie, tak? Odgradzanie się, popadanie w skrajności, osamotnienie. Tutaj może być takie bardzo duże, bardzo duże dzielenie po prostu tutaj, tak? Bardzo duże po prostu dzielenie znajomych na tych dobrych, na tych złych, na tych płytkich, na tych dobrych, tak? Tutaj. I tu może być właśnie takie coś. I tutaj finalnie jest jakieś odtrącenie, jakieś rozczarowanie po prostu, tak? Jakby te relacje były trochę za bardzo płytkie, za bardzo jakieś takie powierzchowne tutaj, tak? Czy nawet przyblokowane. I tu jest z tym generalnie po prostu problem. W tle byście tu chcieli dużo rzeczy po prostu w tych przyjaźniach zmienić, albo macie jakieś bezwarunkowe tutaj poczucie, że ci, co byli, to są, to już będą, to tutaj po prostu te kontakty, te relacje mogą się bardziej po prostu przyblokować, tak? Tutaj bardziej utrudnić, tak? I tutaj pojawią się finalnie po prostu komplikacje, tak czy owak, w tych po prostu kwestiach. Jeśli chodzi o rodzinę, Tu jest jakiś wabank, tutaj jest jakaś kosa z rodziną, może być odgrodzenie od kogoś, tak, tutaj zerwanie kontaktu, po prostu tak, ignorancja, olanie, machnięcie ręką, dobra, ty se gadaj, co ty chcesz, ja żyję swoim życiem, nara, do widzenia. Tu jest odcinanie, to jest karta rozczarowań, gorszego samopoczucia, niezadowolenia, tak, i jedynie takie to jest pokazane też przesycenie. Przesycenie, przenudzenie tą sytuacją, tą rodziną, tu jest brak zmian, tu jest na gorzej wszystko. I tutaj nie są takie ciężkie też karty, ale to po prostu wy się odcinacie, nie? W ten sposób. Tutaj może być też jakaś wrogość, niektórych tak, dystans, brak tolerancji, czy nawet może akceptacji. I tu się pokazuje tylko takie szumne, czy tam umowne generalnie po prostu współpracowanie ze sobą i nic po prostu więcej, nic poza tym, w tym wszystkim. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o zdrowie. Jeśli chodzi tutaj o zdrowie. O, muszę zapauzować, bo słuchajcie, coś mi pisze. Słuchajcie, panny, wy tu możecie mieć jakieś problemy z kośćmi, stawy reumatoidalne, jakieś tam zapalenie stawów, tak, kręgosłup, sprawy kostne. Ogólnie jest pokazane jakieś kryzysy depresyjne, gorsze samopoczucie tutaj, tak. Mogą być jakieś niedobory jakichś aminokwasów, tutaj, jakichś pierwiastków. Tutaj to jest pokazane jakieś karty bardzo depresyjne. Wypalenie, przytłoczenie, przemęczenie tutaj, tak, w tym wypadku. I tu jest pokazane właśnie też ryzyko po prostu wypadku, czy jakichś tej zwichnięć, złamań. Uważam tak samo tutaj. Tutaj u niektórych z Was może być jakaś szokująca diagnoza medyczna, tak? Ni z gruchy, ni z pietruchy, że po prostu Was to zszokuje, tak? Będziecie zaskoczeni, zdziwieni tym, co po prostu wyjdzie, tak? Wszelkie jakieś stany zapalne, tak? Podwyższenie tam, nie wiem, płytki krwi, OB tutaj, tak? CRP, takie rzeczy. I ewentualnie, co tam jeszcze jest? Coś jeszcze mamy. A już nie wiem, dobra, nie będę wchodził w takie rzeczy morfologiczne, tak? I oczywiście za mało może być wody w organizmie, tak? Tu może być jakaś diureza. Niektórzy mogą popadać w jakiś nałóg przy takich kartach tutaj, w zależności jaką tą panną jesteście. Dobrze, przetasujemy. Praca.
Bezsilność. Ani do przodu, ani do tyłu. Jakbyście byli w martwym punkcie. Być może chcecie stąd wyjść, ale nie macie opcji. Albo nie chcecie stąd wyjść i też nie macie opcji. Proste. Ogromny konflikt wewnętrzny tutaj. Karta blokadki, wrogości, uwiązania, zablokowania, ograniczenia się pokazuje tutaj. Jakbyście po prostu nawet się już dostosowali, już lepiej nie będzie, tak musi być i tyle. Chcecie zmiany, ale wątpicie, że będzie lepiej. Tutaj taka bezsilność się pokazuje po prostu, tak. I tutaj rzeczywiście może być konflikt wewnętrzny tutaj, tak. Tu może być w pracy też jakaś frustracja między obowiązkami. Ludzie was mogą wkurzać, irytować, natłok wydarzeń, sytuacji, a wy po prostu też nie macie pola manewru i nie wiecie, co macie z tym wszystkim po prostu tutaj zrobić, tak? I tu się pokazuje duża po prostu komplikacja w tym wszystkim. To jest tutaj generalnie do przemyślenia. Jeśli chodzi o finanse, utrzymujecie poziom, utrzymujecie komfort, zadowolenie, być może wspiera was druga strona tutaj, ale macie dobre karty. Może być jakiś wzrost dochodów, u niektórych to jest branża beauty, w tle uwaga na jakieś towarzystwo ludzi, używki, czy jakieś takie rozwalenie pieniędzy, ale są takie karty, by panna odłożyła kasę, odłożyła pieniądze, miała zdolności kredytowe czy inne rzeczy, lub wy jakiekolwiek macie tej trudną, ciężką być może sytuację, bo być może wychodzicie z ciężkiej, trudnej bardzo sytuacji, to ten rok dla was finansowo jest korzystny, że uda się tutaj ograniczyć pewne rzeczy tutaj tak, wyjść na prostą, wyjść na plus tutaj tak, pozytywnie wszystko generalnie po prostu spełnić tutaj tak, czy nawet wręcz po prostu ogarnąć. To jest ok oczywiście w tym wypadku. Jeśli chodzi o biznes, to samo. Bezpieczeństwo, stabilizacja tutaj tak, spokój, bezpieczeństwo, ale chęć jakiegoś wyjścia ze stagnacji. Finalnie na koniec roku możecie mieć jakieś poczucie po prostu zwątpienia, że tutaj, no cóż, mało rzeczy się generalnie po prostu zmienia czy układa tak, jak wy byście po prostu tutaj chcieli, tak? Jest tu może i rzeczywiście jakieś bezpieczeństwo tutaj, tak, stabilizacja, stateczność tutaj, ale również tutaj jest oczywiście takie poczucie, że idziecie w dobrym kierunku, dobrze zarządzacie, dobrze ogarniacie sytuację. Jeśli macie jakieś lęki, niepokoje o przyszłość tutaj i też jakieś poczucie wypalenia, zniechęcenia, to utrzymujecie poziom, ale to wypalenie, zniechęcenie tutaj, tak, znużenie tutaj coraz mocniej wam się pokazuje, ale tutaj naprawdę udaje wam się wszystko, uważam, że nieźle ogarnąć. Tylko takie karty melancholii, nie, że dupy nie urywa, czy szału nie ma, się pokazują tutaj kwestie. Karta główna.
Karta główna. Niby zadowolenie tutaj, tak? Rozsądek, cierpliwość, ale w niektórych to jest też samotność. Pogodzenie się z życiem i z losem to często jest. Pogodzenie się z życiem i z losem, tak? Tutaj, albo zaakceptowanie po prostu rzeczywistości. No trudno, było jak było, tak jest życie. To może być związane bardzo mocno z problemem z decyzją, żeby się od czegoś uwolnić, od czegoś się odpiąć, czy wyjść na przykład z związku, z relacji lub z roboty, która jest po prostu do kitu, jest beznadziejna i nic po prostu nie wnosi w wasze życie tutaj, tak? I nic po prostu generalnie, no cóż, nie spełnia w tej po prostu tej kwestii. I tu jest pokazane, że kartą główną może być stabilizacja, bezpieczeństwo. To jest dobra karta na finanse, dom, mieszkanie, po prostu tak, pieniądze tutaj. I tu jest jakaś po prostu bezsilność, tak, walka z jakimiś lękami tutaj, tak, obawami generalnie tutaj się też pokazuje. I to jest taka karta tutaj po prostu czasami osób trzecich, tak. Być może wy po prostu jesteście w takim momencie, że musicie po prostu skonfrontować z jakimiś lękami, obawami, rzeczy, które wypieraliście tutaj, tak, jak braliście pod uwagę, mogą się pojawić. Trzy takie karty trochę po prostu, że jest niby może stabilnie, bezpiecznie, ale jest jakiś niedosyt, poczucie braku. Jakby nawet było, że niby wszystko jest super, a jednak coś was gryzie i gnieci. To jest godzenie się trochę z życiem, czy z losem, czy z przeszłością. Ustabilizowanie może swojego życia, ale też dojście do takich trudnych, ciężkich tych wniosków. Uważam, że finalnie po prostu się tutaj generalnie po prostu pokaże. Tak to tutaj będzie u was wyglądało. I patrzymy teraz dalej. Co najtrudniejsze? Najtrudniejszy jest seks, podniecenie, ekscytacja życiem, pasja, być może sport, po prostu, że się szybko czymś zapalacie, szybko tracicie po prostu entuzjazm tutaj, tak, bo macie jakieś potrzeby, pragnienia niespełnione tutaj, tak. Jest jakieś rozwiązanie, jest tu jakiś problem, żeby się otworzyć na jakąś decyzję odnośnie rozwoju, edukacji, tutaj jakiegoś postanowienia tutaj, nowy plan generalnie, rozrywka, zabawa, świętowanie, spełnienie tutaj. I to wszystko jest związane po prostu z takim w ogóle otwieraniem się na bardziej bujne, ciekawsze, energetyczne, pełne entuzjazmu życie tutaj, tak? Być może niestabilne, tak? Nie w zgodzie po prostu z wami tutaj, tak?
I to wszystko mówi o tym, że tu trzeba wyjść z energii, po prostu jest jak jest, życie, żyjemy z dnia na dzień, żyjemy z marazmu, żyjemy z rutyny, tak? Tutaj rozkład pod tytułem Panna się chyba godzi po prostu z życiem czy z losem i to trzeba po prostu zmienić, to trzeba po prostu jakoś tutaj inaczej poukładać, tak? Bo tutaj to was może po prostu finalnie jakoś tutaj rozgoryczyć. To jest wszystko najtrudniejsze, tak? Tutaj. Żyć w zgodzie z życiem, czy żyć w zgodzie ze sobą i ze swoimi pragnieniami tutaj. Może być takim tematem przewodnim tutaj. Co najłatwiejsze? W tle niby macie jakieś rozjaśnienie waszej sytuacji tutaj, tak? Kończenie, odpuszczenie sobie jakiegoś ciężkiego życia, pogodzenie się trochę z losem, z życiem, z tym, co już było, co się nie udało, co się udało, co było i tak dalej tutaj, w tym wypadku. Ale tutaj również się pokazuje, że najłatwiej może wam przyjść jakaś nieuczciwość kogoś, zablokowanie tutaj was odnośnie jakichś działań tutaj, nieuczciwość jakiejś relacji, jakiś trefny, dziwny romans tutaj, tak? Ale również stabilizacja, jakieś świętowanie, towarzystwo lub jakaś celebracja nawet z kimś, czy w otoczeniu, czy w towarzystwie tutaj, tak, również może coś takiego jak najbardziej być. I trochę odpuszczanie sobie jakichś kroków, jakiegoś rozwoju, wypalenie, zniechęcenie codziennością tutaj, tak? Tym życiem to się generalnie po prostu pokazuje w tym wszystkim. To jest taka karta generalnie tutaj w tej kwestii, tak? Tak też tutaj po prostu macie. Natomiast no tutaj rzeczywiście jest pokazane takie trochę, jak to się mówi, przyblokowanie, stanie w miejscu, ale i tak możecie jakoś utrzymać jakiś nastrój optymizmu i jakiegoś takiego zadowolenia i spełnienia w waszym życiu. No ciekawe. Wyzwanie. Wyzwanie tutaj. Choroba, urlop L4, nuda, jakieś rozczarowanie tutaj, jakaś depresja, jakiś kryzys tutaj. Wyjście z jakiegoś poczucia rozczarowania życiem, rozgoryczenia, załamania czymś, czy jakąś osobą nawet może z rodziny tutaj, tak, wyjść z trosk, z tych utrudnień, z tych problemów psychiczno-emocjonalnych tutaj. I tu jest taka karta, że trzeba podjąć jakieś ważne decyzje, tak? Słuchajcie, pomysły, pragnienia, potrzeby tutaj, tak, zagubienie, 1500, 100, 900 pomysłów tutaj, tak, myśli. Tutaj z tym wszystkim trzeba się po prostu jakoś określić panny. Tutaj.
I to jest problem po prostu, żeby wyjść z takiego zamieszania, poplątania, a czasami niektórych jakichś takich obaw, tak, jakichś takich lęków. W tle możecie po prostu mieć taką bezsilność, poczucie ograniczenia tutaj, tak, i problem, żeby zmienić swoje życie, albo po prostu godzicie się z tym życiem, z tym losem. Ja już nikogo nie poznam, ja już roboty nie zmienię tutaj, tak. Bardzo ciężkie karty poddania się, rezygnacji czy hamulców w życiu tutaj, tak, tutaj. A jednocześnie możecie teoretycznie być szczęśliwy, ale wiecznie pozostanie jakiś niedosyt tutaj. Jakieś poczucie, kurde, braku i potrzeba, ja chcę coś więcej. Co jest do osiągnięcia? Wyjazd, podróż, nowa miłość, nowe uczucie tutaj, tak? O to dopytamy, dziewiątkę, ale również jakieś niespanie po nocach, jakieś rozczarowanie tutaj, które wy pokonacie w ten sposób, które wy pokonacie. Stawienie czy jakimś lękom, obawom, wyjście z kryzysu, z depresji tutaj, osiągnięcie jakiegoś poczucia spełnienia, zadowolenia z życia tutaj, tak? Opanowanie, ogarnięcie swoich uczuć i emocji tutaj w tej karcie się może jak najbardziej tutaj wam pokazywać, czy mi i tak dalej. Tutaj fajna karta. A w tle po prostu tutaj czas na nowe, czas iść w nowe, zmienić otoczenie, przestrzeń, rutynę, marazm, wszystkie takie po prostu tutaj rzeczy. To się generalnie po prostu najmocniej tutaj pokazuje w tym wypadku. Plus roku i od razu tutaj minus sobie zobaczymy. Że uda się uniknąć jakiegoś zagrożenia życia czy zdrowia tutaj, tak, że uda się z kimś dogadać, pogodzić, kogoś nawet poznać tutaj, tak, otworzyć się na miłość, uczucia, opanować swoje lęki, tej emocje, psychikę oraz mieć jakieś odłożone, zaoszczędzone pieniądze lub po prostu, że coś będzie się działo samoistnie swoim rytmem i po prostu tutaj nie będzie burzyło jakiegoś waszego tutaj spokoju i bezpieczeństwa i takich po prostu tutaj rzeczy generalnie. I tu jest po prostu zatrzymanie jakichś trudnych po prostu zmian, tak? Lub pogodzenie się, że coś odchodzi z waszego życia i tutaj takie bardziej sympatyczne otwarcie się na nowości, nie? Tutaj w tym wypadku generalnie tutaj. Minusem będzie gospodarność finansowa, zmiany pracy, zmiany zawodowe tutaj, tak? Szybkość w decyzjach, odnajdywanie się w nowych sytuacjach, problemy decyzyjne, szukanie inspiracji, natchnienia, kreatywności tutaj, tak, będzie problemem oraz jakaś nierównowaga w dawaniu i braniu, problemy z pracą, których to jest zwolnienie, utrata pracy tutaj, tak, lub po prostu, że tutaj na finansach, na kasie tutaj was ktoś po prostu oszuka i to jest czasami jednostronna, bardzo płytka po prostu też jakaś z kimś generalnie relacja, tak. Może się po prostu okazać, że tutaj oddalacie się od waszej drugiej tej połówki, czy jakiejś tej po prostu osoby. I to może być generalnie tutaj po prostu też problem w tym wszystkim. Bardzo mocno.
Teraz zobaczymy sobie radość czy niespodzianka. Bardzo mieliście to czytanie jakieś takie zmarazmowe, tak? Panny. Szaleć trzeba. Coś trzeba zrobić tutaj. Gdzie tak robię to wasze czytanie, tak samo się zacząłem zastanawiać, czym jest tu szczęście. Tutaj. Ja to tak powiem wam, że ja mam wrażenie, że to czytanie, co jest do was, to jest trochę do mnie. Mimo że totalnie nie mam w ogóle jakichś tam powiązań pannowych za bardzo, to jakoś taką refleksję mam, jakby to było pode mnie trochę bardziej. Być może ja idę po prostu w tym roku <laughs> z wami dosłownie <laughs> jedną drogą, kurde. <laughs> Rada jest taka tutaj, żeby uważać na jakieś kłamstwa, oszustwa, tutaj to, co ktoś wam mówi, bo tu może być nagle ząg, zaskoczenie, że coś gruchnie, coś się rozwali tutaj, tak, w tym wypadku, na jakieś umowy, na jakieś ustalanie, na gębę, na słowo tutaj, tak. I to jest taka rada, rozwalić coś trzeba, tak, porzucić. Plany, które wy sobie ustalacie, mogą być kiepskie, beznadziejne, a i tak się będą musiały zmienić tutaj, tak. Być może tutaj trzeba po prostu wyjść z jakiegoś balansu, równowagi, otworzyć się na zmiany, bo i tak te zmiany będą, czy wy chcecie, czy nie, tylko że potem będzie więcej problemów. I ostrzeżenie tutaj, ostrzeżenie jest generalnie przed jakimś kłamcą, jakimś chłopem, bliźnięta waga, wodnik tutaj tak, lub jakieś nieporozumienia, złe plany, brak planów tutaj tak, jakieś też niedomówienia z jakąś tutaj osobą też się oczywiście mogą jak najbardziej generalnie po prostu pojawić w tym wypadku. I to są również kłamstwa, pomówienia tutaj tak, brak decyzji, zamykanie się na jakieś zmiany tutaj, przywiązanie do jednego ciężkiego, pesymistycznego sposobu myślenia i patrzenia na różne rzeczy. Tutaj generalnie. A niespodzianką będzie jakiś wyjazd, podróże, zmiana otoczenia, pójścia bardziej w nowym kierunku, tak? Takie to jest oddalanie się od jakichś zagrożeń. Tutaj jakiś luz, jakiś wyjazd do was może iść, tak? Którego wy na przykład możecie nie chcieć, tak? I możecie być po prostu załamani, zadręczać się, żebyście może chcieli, może wypadałoby iść, ale nie, bo coś tam i tak dalej, tak? A jesteście w tym roku w tyle trochę przesycenia, przemęczenia życiem i wszystkim tutaj, tak? I możecie być tacy po prostu trochę zmęczeni, tak? Tacy trochę zajechani, takie czy tacy, jak zwał, tak zwał tutaj. I tu uważam, że trzeba podjąć naprawdę jakieś takie grube decyzje i nie zamykać się naprawdę na jakieś zmiany, bo uważam, że jesteście na jakiejś krawędzi, że możecie po prostu popaść w rutynę i jakieś niespełnienie. W zależności w jakim też jesteście może wieku, tak, tutaj, to będzie was ten przekaz tyczył bardziej bądź mniej, tak? Ci, co są starsi, mogą uważać, że nic już ciekawego ich nie czeka, to po co coś zmieniać i tak dalej, żyć z dnia na dzień, to jest kiepskie myślenie. A osoby młode, że ja to sobie już spieprzyłam karierę, tutaj rodzice mnie popsuli, albo bla bla bla, coś tam innego i też jest klapa, nie? I to tak wiecie, to tak zależy. Kochani, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i to, kto jaką ma też sytuację poniekąd, tak? Ale rok, który by wnosił natchnienie, nowe możliwości, nowe propozycje, nowe opcje, tak? Bardziej by pobudzał wasz apetyt na życie, a wy możecie po prostu tego apetyt na życie jednak finalnie może się okazać po prostu, że jak to się mówi?
Nie mieć. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, papa.